Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa na naszej konferencji po posiedzeniu rządu. Głos ma pan premier Donald Tusk.
Witam serdecznie. Pozwolicie Państwo, że w telegraficznym skrócie przedstawię efekty dzisiejszego posiedzenia, ale oczywiście także powiem parę słów na temat niektórych wątków konferencji prezydenta Federacji Rosyjskiej. Na dzisiejszym posiedzeniu rządu zajęliśmy się pierwszym etapem uzdrawiania tego, co nazywa się potocznie śmieciówkami. Będziemy tu postępowali ostrożnie, tak jak zapowiadałem. Zaczniemy od tego, co jest albo ewidentną patologią, albo takim bardzo wyraźnym nadużywaniem niektórych przepisów. W tym przypadku chodzi tutaj o umowy zlecenia, a przede wszystkim tak zwane zbiegi umów zleceń i o oskładkowanie w sposób niezbyt agresywny umów zleceń, ale w największym skrócie jest wiele przypadków, w których niektóre osoby pracują na dwóch lub więcej umowach zleceniach, oskładkowana jest najmniejsza, symboliczna i tutaj będziemy urealniali poziom tej składki ubezpieczeniowej. I co być może najważniejsze, będziemy starali się także oskładkować dochody takie jak w przypadku tej ustawy, jak wynagrodzenia z tytułu zasiadania w radach nadzorczych. Było takie też poczucie niesprawiedliwości, często całkiem solidne wynagrodzenie z tytułu zasiadania w radach nadzorczych nie było obciążone składką emerytalną. W projekcie ustawy zmieniającej ustawę o policji zwiększymy samodzielność finansową i przez to także sprawność działania Centralnego Biura Śledczego. Akurat ta część polskiej policji wielokrotnie pokazywała swoją sprawność i rozwiązujemy pewien dylemat, który przez lata nie mógł się doczekać rozwiązania korzystnego dla sprawnego funkcjonowania Centralnego Biura Śledczego. Zmiany w prawie o ruchu drogowym powinny bardzo Ułatwić obywatelom sprawdzanie samochodu wtedy, kiedy się go kupuje, albo wtedy, kiedy on wyrusza, na przykład autobus, autokar z naszymi dziećmi na wycieczkę. I to w sposób prosty, dzięki systemom informatycznym. No wyobraźmy sobie hipotetycznie sytuację. Dzisiaj to często wygląda tak, że rodzice dość zrozpaczeni naocznie stwierdzają, że stan techniczny autokaru jest niezadowalający, ale nie mogą stwierdzić, czy posiada odpowiednie dokumenty, które uprawniają go do wyruszenia w trasę. Dzięki tym zmianom w niedalekiej, mamy nadzieję, przyszłości chcielibyśmy, żeby ta zmiana weszła w życie do końca roku szkolnego. Dlatego nadaliśmy tej zmianie tryb pilny, żeby w czasie, kiedy zacznie się sezon wakacyjny, ta ustawa już działała i dzięki temu będzie można sprawdzić, rodzice będą mogli sprawdzić na miejscu, choćby poprzez połączenie internetowe, wszystkie dane techniczne pojazdu na podstawie numeru rejestracyjnego. I dotyczy to zarówno kupujących, ale przede wszystkim tych, którzy chcą zadbać o bezpieczny przejazd pojazdem. Zmieniliśmy także zgodnie z wymogami europejskimi, ale akurat to jest na czasie ze względu na wydarzenia za wschodnią granicą, ustawę, znaczy to jest oczywiście projekt, no bo trafia do Sejmu, o udzielaniu cudzoziemcom ochrony na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Chodzi tutaj o pewne gwarancje zabezpieczeń społecznych dla uchodźców politycznych i ich rodzin. Ale tak jak to już powiedziałem, jest to wymóg europejski. Zbieg okoliczności spowodował, że akurat tę ustawę zakończyliśmy, znaczy pracę nad tą ustawą w czasie, kiedy generalnie problem uchodźców może stać się, odpukać, ale może stać się nie teoretyczny, tylko praktyczny. Zmiany w ustawie o rachunkowości powinny przynieść pewną ulgę, szczególnie drobnym przedsiębiorcom. Tak policzyliśmy, że na początek te 17 milionów złotych powinni zaoszczędzić drobni przedsiębiorcy tylko w pierwszym roku działania tej ustawy poprzez uproszczenie pewnych wymogów w rachunkowości i sądzę, że dość szybko zostanie to zauważone właśnie w praktyce tych, którzy prowadzą księgowość w niedużych polskich firmach. Mamy także dwa projekty przygotowane przez panią premier Bieńkowską jako ministra infrastruktury i rozwoju.
Będziemy o tym szerzej rozmawiali jeszcze. Mówię tutaj o kolejnych decyzjach drogowych, między innymi dotyczy to obwodnicy Częstochowy. Chcemy jak najszybciej rozpocząć przetarg na A1 i do tego potrzebna była korekta w uchwale, która ustanawiała program budowy dróg krajowych na lata 2011-2015. Dzięki temu będziemy mogli jeszcze oczywiście w tym roku rozpocząć te działania, które umożliwią budowę obwodnicy Częstochowy. Chcę także powiedzieć, że jeszcze na pewno wiosną będzie gotowa korekta, która powinna zwiększyć ilość inwestycji drogowych na zachodnim Pomorzu. To było naszą troską, to jest ta część kraju, która często była poszkodowana, między innymi jeśli chodzi o decyzje dotyczące finansowania infrastruktury. Mówimy tutaj o fragmentach dróg S11, S6 i S3. Ale o tym więcej będę mógł Państwu powiedzieć, myślę, że w kwietniu, może w maju tego roku będziemy gotowi z tymi korektami. Mówię o tym w tej chwili, żeby nie mieć wrażenia, że sprawa jest zamknięta w tym roku. Będziemy jeszcze ten program doskonalić. W sprawach bieżących otrzymałem także i cała Rada Ministrów informacje na temat działań, jakie podjął minister rolnictwa w sprawie producentów wieprzowiny i także przetwórstwa wieprzowiny w związku z pomorem afrykańskim świń. Jak wiecie Państwo, pojawiły się poważne problemy dla polskich producentów związane ze stwierdzeniem obecności tej choroby. Stwierdzono to u dwóch martwych dzików. Jeszcze raz mogę potwierdzić, że nie ma żadnego kolejnego przypadku, jeśli chodzi o dziki, i nie stwierdzono żadnego przypadku, jeśli chodzi o trzodę chlewną. Niektóre państwa blokują w tej chwili przyjmowanie wieprzowiny, mimo że ona spełnia wszystkie standardy. Potrzebna będzie pewien zakres pomocy i konkretnie w tej strefie, gdzie te przypadki wystąpiły. To tyle w skrócie, ale domyślam się, że no podobnie jak także ministrowie, ja jesteśmy wszyscy skoncentrowani na tych wydarzeniach, które świat obserwuje z niepokojem od wielu, wielu tygodni. Dzisiejsza konferencja prezydenta Putina była w pewnej części także poświęcona Polsce. Jak Państwo pewnie to odnotowali. Chcę powiedzieć, że Odbieramy dzisiejsze wystąpienie prezydenta Putina jako dowód na to, że działania opinii międzynarodowej i instytucji takich jak Unia Europejska jako skuteczne. To znaczy widać wyraźnie, że przywódcy Rosji zreflektowali się i że sami dostrzegają potrzebę innego, politycznego rozwiązania tego konfliktu i niezależnie od tego, jak ograniczone zaufanie dzisiaj świat i także Polska ma do słów wypowiadanych w Moskwie, to no, trzeba stwierdzić, że niektóre z wypowiedzi prezydenta Putina traktujemy jako dowód skuteczności działania i presji, mimo że jesteśmy w początkowej fazie organizowania opinii międzynarodowej i instytucji w sprawie form wywierania presji na Rosję, aby zaniechała brutalnej ingerencji w wewnętrzne sprawy Ukrainy i przede wszystkim tej takiej parawojskowej interwencji na Krymie. Trzeba być bardzo powściągliwym, jeśli chodzi o ocenę zapowiedzi, że Rosja nie będzie posługiwała się siłą i że nie będzie decydowała się na żadne kroki inwazyjne. Pamiętajmy, że prezydent Putin powiedział, że ciągle zachowują prawo do takiego ewentualnego działania. Ale widać wyraźnie, że solidarność międzynarodowa i biorąc pod uwagę nasze dotychczasowe doświadczenia, oprócz solidarności także taka konsekwencja w działaniu w tych dniach przyniosła skutek. Słowa prezydenta Putina o wydarzeniach na Majdanie, o tym, że Polacy mieli tam być mieli stanowić jedną z kluczowych grup i że byli przygotowywani tutaj w Polsce do tych zdarzeń, ja traktuję z jednej strony jako docenienie pozycji Polski, chociaż mocno przesadzone, jeśli chodzi o ten aspekt. Obecność Polaków w Kijowie nie miała takiego charakteru, jakie przypisuje prezydent Putin. Wszyscy widzieliśmy, że wielu polskich obywateli wyrażało pełną solidarność z tymi, którzy walczyli o demokrację, natomiast nie ma No nie mogę zaakceptować tych sformułowań, jakie padły na tej konferencji. One są bardzo, bardzo dalekie od rzeczywistości. Ale mogą świadczyć właściwie tylko o jednym, nie wdając się w jakieś szczegółowe analizy i motywacje, jakimi kierował się prezydent Putin, mówiąc te słowa, to one tak naprawdę świadczą o tym, że nasza strategia, nasz plan przynosi efekty. Po pierwsze, traktuję te słowa jako próbę skazaną z góry na porażkę, próbę wyjęcia Polski, tam również wymieniono Litwę, z solidarnie działającej wspólnoty Zachodu. To znaczy, że to, co przygotowywaliśmy od długiego czasu, a więc działanie Polski w obrębie Unii Europejskiej i budowanie takiego wspólnotowego, solidarnego zachowania wobec Rosji przynosi dzisiaj efekty i zdaje się, że irytuje niektórych, w tym autora tych dzisiejszych słów w Moskwie. Ale chcę powiedzieć, że będziemy dalej działać dokładnie w ten sposób. Znaczy Polska będzie współorganizowała, inicjowała działania wspólnoty międzynarodowej, w tym Unii Europejskiej i NATO, które ograniczą lub wyeliminują zagrożenie agresją lub inwazją na Ukrainę. Te działania przyniosły efekt, jeśli chodzi o ostatnie spotkania. Mówię tutaj o zwołanym z inicjatywy Polski spotkaniu ambasadorów. Mówię o Radzie Północnoatlantyckiej w formacie ambasadorów, ponownego w ciągu ostatnich dni i w trybie artykułu 4 Traktatu Waszyngtońskiego. To ważne, ponieważ jeszcze kilka dni temu niektórzy nasi partnerzy byli bardzo powściągliwi i niechętni, aby zwoływać w tym trybie Radę Ambasadorów, Radę Północnoatlantycką. Muszę powiedzieć, że obrady, sam fakt zwołania w tym trybie Rady Ambasadorów, potwierdzenie jednomyślne w czasie spotkania Rady Północnoatlantyckiej, że wniosek Polski był jak najbardziej uzasadniony, a także pewne działania, które w związku z tym zostaną podjęte, te decyzje zapadają w trybie niejawnym, więc nie będę mówił o szczegółach, ale pewne działania wskazują na to, że polskie propozycje i polskie sugestie, w jaki sposób natowskie instytucje powinny się zachować, zostały zaakceptowane i przyjęte. To samo dotyczy działań Unii Europejskiej. Jak Państwo już wiecie, w czwartek spotka się Rada Europejska i chcę powiedzieć, że w czasie wszystkich tych spotkań coraz częściej słyszymy, że polskie stanowisko umiarkowane, Racjonalne, ale twarde, zyskuje nie tylko akceptację, ale staje się takim punktem widzenia przyjmowanym przez naszych partnerów z Unii Europejskiej i z NATO. Mam nadzieję, że także spotkanie, do którego ma dojść, spotkanie też na poziomie ambasadorów, wspólne NATO i Rosji, także powinno służyć rozładowaniu tego napięcia, ale bez żadnych koncesji na rzecz Rosji, jeśli chodzi o jej działania na Krymie. Jest rzeczą bardzo ważną i to będziemy dalej podkreślać bardzo stanowczo, że w interesie całej wspólnoty międzynarodowej leży deeskalacja. To słowo często jest używane, ale ono, niezależnie od tego, że czasami niektórych bawi, ono ma swój ładunek, ono ma swoje znaczenie. To znaczy to rozładowanie atmosfery, rozładowanie napięcia musi polegać na odstąpieniu przez Rosję od agresywnych planów wobec Krymu i wobec Ukrainy. I wydaje się, że dzisiejsze wystąpienie prezydenta Putina potwierdza zasadność tych działań i skuteczność tych działań, niezależnie od retoryki, do której większość z Państwa na pewno się zdążyła już przyzwyczaić. Mam nadzieję, że nasze działania, także spotkanie na Radzie Europejskiej. Cieszę się, że ta polska sugestia o koniecznej obecności premiera Jaceniuka na Radzie Europejskiej, że też została zaakceptowana i to również ułatwi tak sformułowanie wspólnego stanowiska Unii Europejskiej, a takiego stanowiska oczekujemy jako efektu spotkania w czwartkowe południe w Brukseli. To tyle.
Dziękuję bardzo. Pani Arleta.
Arleta Zalewska, TVN24. Panie premierze, ja chciałam zapytać, czy te słowa pod adresem Polski Władimira Putina pan odbiera jako jakąkolwiek groźbę? I drugie pytanie, jak z dzisiejszej perspektywy pan ocenia swój optymizm sprzed lat polskiego rządu co do poprawy relacji polsko-rosyjskich, poprawy relacji z Władimirem Putinem?
Budowa dobrych relacji ze wszystkimi sąsiadami, w tym z Rosją, przynosiły przez lata dobre efekty. Czy będziemy mówili o ruchu bezwizowym z okręgiem królewieckim? Wiele lat staraliśmy się o to. W ten sposób osiągamy bardzo wymierne korzyści. Mówię tutaj o mieszkańcach, przedsiębiorcach, handlowcach w województwie warmińsko-mazurskim czy pomorskim. Każdy, kto tam mieszka, wie, jakie korzyści to przynosi dla tych dwóch regionów. Po drugie, polska polityka Jeśli chodzi o relacje z Rosją, musi być polityką racjonalną, wyzbytą złudzeń, iluzji, ale także romantycznych zapędów. W interesie Polski są jak najlepsze relacje polsko-rosyjskie i europejsko-rosyjskie. W interesie Polski jest, aby polityka wobec Rosji była maksymalnie wspólnotowa. W interesie Polski jest, abyśmy, budując dobre relacje z Rosją, nigdy nie byli wystawieni na ryzyko w sytuacji konfrontacyjnej, a czasami dochodzi do konfrontacji, tak jak w tych tygodniach, żeby Polska była częścią wspólnoty, a nie jakby osobnym bytem. I dlatego uważam, że polska polityka względem Rosji powinna być taka jak w ostatnich latach. Kiedy jest okazja, kiedy są możliwości, róbmy dobre interesy i budujmy dobre relacje. Kiedy nasz partner, nasz sąsiad postępuje niewłaściwie, niezgodnie z interesem wspólnoty międzynarodowej, <clears throat> kiedy łamie zasady, tak jak to jest w przypadku tego, co się dzieje dzisiaj na Ukrainie, to Polska musi być dobrze przygotowana do tego, aby w sposób istotny, znaczący i wspólnotowy umieć się temu przeciwstawić. I uważam, że także na przyszłość tego typu przesłanki muszą być przesłankami wiodącymi dla polskiej polityki. Jeśli można zrobić coś dobrego, róbmy to. Jeśli dzieje się coś złego, bądźmy przygotowani nie na puste gesty czy samotne manifestacje, tylko na dobre zorganizowanie wspólnoty, która może działać także na rzecz polskiego interesu. I dlatego uważam, że to jest optymalna droga postępowania. Czyli takie zbudowanie relacji i takie zbudowanie własnej siły i własnej pozycji międzynarodowej, aby w zależności od tego, jakie są okoliczności, móc postępować we właściwy sposób. Polska dzisiaj postępuje we właściwy sposób, co docenia właściwie każdy nasz partner i w Unii Europejskiej, i w NATO.
Czy są?
Groźby pan uznaje te słowa Władimira Putina pod adresem Polski?
Tak naprawdę te słowa są w jakimś sensie, w cudzysłowie, komplementem pod adresem skutecznej polskiej polityki. To znaczy można się było spodziewać, ja zresztą informowałem o tym także moich rozmówców i moich partnerów w Europie, a także w czasie spotkania z liderami polskiej opozycji uprzedzałem, że spodziewamy się pewnych prób prowokacji albo próby zbudowania takiej narracji, takiej propagandy, która by wskazywała Polskę, konkretnie Polskę, jako państwo współodpowiedzialne za to, co się dzieje na Majdanie. I myśmy takie próby stwierdzili.
I dlatego uprzedzaliśmy także premierów i prezydentów innych państw, że można się spodziewać ze strony Moskwy próby wyłuskania Polski jako specyficznie odpowiedzialnej za pewne zdarzenia. Więc te słowa nie są dla mnie zaskoczeniem. Natomiast ponieważ nie było żadnych powodów ani żadnych dowodów, żeby tak twierdzić, pozostały tylko słowa. Dla mnie słowa prezydenta Putina w tej kwestii są de facto przyznaniem się do tego, że Polska jako część wielkiej wspólnoty jest już zupełnie gdzie indziej, jeśli chodzi o swoje możliwości, niż być może chcieliby to niektórzy politycy rosyjscy. I jeszcze raz tylko powtórzę, że próba podzielenia wspólnoty międzynarodowej, w tym Unii Europejskiej, poprzez wskazywanie Polski jako kraju specyficznie zaangażowanego w Majdan, na pewno się nie powiedzie. Także dzięki temu, że mieliśmy wystarczająco dużo informacji, aby poinformować o takich próbach wcześniej naszych partnerów.
Dzień dobry, panie premierze, Mariusz Sidorkiewicz, TVN24. Pytanie o scenariusz na przyszłość, bo pomimo deklaracji Putina mówiącej o tym, że nie będzie używał siły, to on de facto kontroluje Krym, tam są żołnierze rosyjscy, kwestionuje Majdan, kwestionuje przewrót na Ukrainie, uważa, że Janukowycz jest prezydentem. No i co dalej?
Analiza czy wyciąganie jakichś definitywnych wniosków z tego, co mówi dzisiaj prezydent Putin, to jest właściwie rzecz niemożliwa, ponieważ z jednej strony słyszymy także od prezydenta Putina, że Janukowycz jest przeszłością, że Janukowycz jest politykiem przegranym, że Janukowycz nie ma już żadnej przyszłości na Ukrainie. A z drugiej strony jest próba jakby utrzymania Janukowycza przy władzy poprzez, moim zdaniem, jednak puste gesty czy puste słowa. Dzisiaj, to zresztą był powód, dla którego się w to tak zaangażowałem, dzisiaj wspólnota międzynarodowa traktuje władze wyłonione przez legalnie wybrany i legalnie działający parlament ukraiński, traktuje jako prawowite władze. Dzisiaj zapraszamy premiera Jaceniuka do Brukseli jako premiera legalnego ukraińskiego rządu. Europa, w tym Polska, ma swój pozytywny plan dla Ukrainy. I chcę to mocno podkreślić. Nerwowe reakcje Rosji wynikają z faktu, że Ukraina zdecydowała się na pewien proces, na pewną drogę. To jest droga na polityczny Zachód i wykazała przy tym zaskakującą determinację. Wydaje się, i ma to wymiar wyjątkowego symbolu, że ofiary, jakie Ukraińcy ponieśli, Ludzie, którzy zginęli po raz pierwszy w historii za to, żeby być we wspólnocie europejskiej. Determinacja, której byliśmy świadkami. To był kluczowy moment. To były te kluczowe zdarzenia, które tak naprawdę uniemożliwiły przeprowadzenie planu podporządkowania sobie Ukrainy. I dlatego oczywiście żadna konferencja, żadne spotkania ambasadorów, Rada Europejska, zapowiedź sankcji nie zmienią z dnia na dzień status quo na Krymie, zdajemy sobie z tego sprawę. Ale jest rzeczą ważną, że dzisiaj widać, że Rosja musiała się zatrzymać w związku z presją wspólnoty międzynarodowej, także z pewnymi działaniami czy planami działań. I to nie mówimy o działaniach militarnych, tylko o działaniach dyplomatycznych. Cały ten zakres potencjalnych sankcji, bo na razie mówimy o potencjalnych sankcjach, czy to jest kwestia powrotu do formatu G7 z G8, czy to jest sytuacja na giełdzie rosyjskiej, czy to jest cały rejestr zdolności działania Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, Kanady, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze i finansowe. To są kwestie ewentualnych sankcji wizowych, czy restrykcji wobec tych, którzy łamią prawa człowieka, jeśli chodzi o ich konta. To wszystko naprawdę robi wrażenie. Widzieliśmy to po reakcji Kijowa wtedy, kiedy rozstrzygały się losy rewolucji ukraińskiej, ale widzieliśmy to dzisiaj także, czy słyszeliśmy to także w słowach Władimira Putina. Dzisiaj świat jest tak skonstruowany, że Rosja nie może sobie pozwolić na takie działania, na zupełnie bezkarne działania agresywne wobec swoich sąsiadów. I to jest różnica jakościowa, nawet jeśli nie zawsze doceniamy, bo może brakuje niektórym fajerwerków. Mam czasami wrażenie, że niektórzy chcieliby jakichś takich sytuacji dramatycznych, krwawych i takich rozstrzygnięć trochę XIX-wiecznych. Świat jest dzisiaj inaczej zbudowany i Bogu dzięki. Dobrze jest nie, żeby ktoś kogoś pokonał w tym pojedynku, tylko żeby wymusić na wszystkich partnerach stosowanie prawa międzynarodowego, poszanowanie integralności innych państw, praw ludzkich i wydaje się, że wspólnota międzynarodowa pokazała, że dysponuje takim potencjałem bez konieczności zaogniania tego konfliktu. Ten scenariusz jest oczywiście optymalny, ale to będzie trwało tygodnie, miesiące, być może lata. Nie ma łatwego scenariusza dla Ukrainy, wiemy o tym. Nie ma, w przeszłość odeszła wizja bezkonfliktowych, przyjaznych relacji między Ukrainą a Rosją.
Odpowiedzialna za to jest Rosja. Zdajemy sobie sprawę, że Ukraina wymaga pomocy. Rację ma kanclerz Merkel, kiedy mnie przekonuje, że największą porażką agresywnej koncepcji rosyjskiej będzie taka współpraca z Ukrainą, z jej rządem, z obywatelami Ukrainy, która spowoduje, że miesiąc po miesiącu, rok po roku sytuacja na Ukrainie będzie się stabilizowała i Ukraina będzie stawała się coraz bardziej nowoczesnym państwem. Dzisiaj jest w kompletnej zapaści, wiemy o tym. Ale najważniejsze jest uchronić Ukrainę przed rozpadem, przed inwazją, przed agresją, po to, żeby móc skutecznie zacząć realizować plan pomocy dla Ukrainy. To jest ambitny plan, bardzo trudny i on będzie wymagał i czasu, i pieniędzy różnych instytucji finansowych, ale jesteśmy zdeterminowani, żeby unikając konfliktów, unikając ryzyk, ten plan wspólnie z innymi państwami przeprowadzić.